Janusz Grabowski, podcast o możliwościach nieruchomości. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania. Przede wszystkim definicja, można powiedzieć, czym się różni pożyczka hipoteczna od kredytu hipotecznego. Tak naprawdę główną sprawą jest to, jaki jest cel danego produktu bankowego. Pożyczka hipoteczna jest na cel dowolny, czyli tak naprawdę banku nie interesuje, czy te pieniądze weźmiesz i kupisz za nie sobie auto, czy pójdziesz do kasyna i przybimbasz, czy zrobisz na wycieczkę, na remont domu nawet, chociaż to jest w tym momencie mniej rozsądne, ale jak to zrobić? Nie mniej rozsądne, bo warto remontować nieruchomości, tylko pod tym kątem, że to lepiej zrobić kredytem hipotecznym, pod, yy, dlatego jest to mniej rozsądne. A dlaczego? O tym za chwilę. Jednakże, tak jak mówiąc, no, pożyczka hipoteczna, czyli cel dowolny. Ze względu na to, że to jest cel dowolny, czyli bank nie wie, po co ty chcesz pieniądze. Jedynie co, jeżeli robisz pożyczkę hipoteczną jako osobę prywatną, nawet jeżeli twój dochód jest z działalności gospodarczej, no to pożyczka hipoteczna nie może być przeznaczona na cele prowadzenia działalności gospodarczej, gdyż takie pytania są, no oświadczasz, że te pieniądze nie przeznaczysz na własną działalność, no bo jeżeli byś chciał pieniądze na własną działalność, to wtedy robisz pożyczkę e, hipoteczną, ale na firmę, czyli firmową, a nie pożyczkę hipoteczną na osobę prywatną. Jedyna różnica, bo też można dać pod zabezpieczenie zwykłą nieruchomość mieszkalną. Jeżeli chodzi o kwestię kredyt hipoteczny, pożyczka hipoteczna, przede wszystkim mamy dwie różnice. Cel, cenę, no i poziom wkładu własnego, czyli T V. To już jest trzecia różnica. Więc zacznijmy od pierwszego. Jeżeli cel, no kredyt hipoteczny jest na cel mieszkaniowy e, związany z zakupem nieruchomości czy z celami mieszkaniowymi, czyli na zakup nieruchomości, zakup działki, mm, remont czy zakup y, od dewelopera. Jednakże, jeżeli chcesz pożyczkę hipoteczną, to dajesz pod zastaw nieruchomość, którą bank zaakceptuje, czyli przede wszystkim lokale mieszkalne czy domy, ale nie tłumaczy się, po co te pieniądze chcesz. Jak już wiemy, na jaki cel jest, czy, czy to będzie pożyczka hipoteczna, czy kredyt hipoteczny, To kolejną kwestią jest to, jak jest liczona zdolność kredytowa. No i niestety dla pożyczki hipotecznej ta zdolność kredytowa jest trochę gorzej liczona niż dla kredytu hipotecznego. Dlaczego? No bo pożyczka hipoteczna może być maksymalnie na, w zależności od banku, od piętnastu do dwudziestu pięciu lat, a kredyt hipoteczny możesz mieć do trzydziestu pięciu lat trwania produktu. Oczywiście wszystko zależy też od e, warunków brzegowych, na jaki maksymalny okres kredytowania dany bank może przyznać Tobie kredyt. No ale załóżmy, że masz lat trzydzieści, więc spokojnie do sześćdziesiątego, sześćdziesiątego piątego roku życia raczej każdy bank Tobie kredyt udzieli, a w tym momencie pożyczkę hipoteczną byś miał na krócej. Więc co za tym idzie? Pożyczka hipoteczna ma krótszy okres kredytowania, zatem będzie trochę wyższa rata. Z drugiej strony na pewno będzie wyższa rata niż przy kredycie hipotecznym, bo warunki cenowe są droższe, jest wyższe oprocentowanie, często też prowizja, ale no głównym wyznacznikiem różnicy między mm, pożyczką a kredytem hipotecznym jest wysokość marży, czyli oprocentowanie nominalne w skali roku, jakie będzie łącznie. No i tak przy kredycie hipotecznym na dzień dzisiejszy, luty dwa tysiące dwudziestego, marże banków są między półtorej a trzy punkty procentowe w większości przypadków. Jeżeli chodzi o pożyczki hipoteczne, no to tak naprawdę marże są między w przedziale trzy a pięć procent, no tak naprawdę trzy i pół, cztery. Co za tym idzie, łączne oprocentowanie kredytu hipotecznego jest około cztery procent, oprocentowanie pożyczki hipotecznej jest około pięć do sześciu procent. Tak więc no, co roku jeden do dwa procent więcej zapłacisz w odsetkach, jeżeli weźmiesz pożyczkę hipoteczną, a nie kredyt hipoteczny. Tak? Jednakże no, jest inny cel, często to trzeba jednak zrobić pożyczką hipoteczną, nie da się zrobić kredytem hipotecznym, ale istnieje na to pewne rozwiązanie. Jakie? Załóżmy, że nieruchomość, którą chcesz dać pod zastaw, jest to nieruchomość kogoś z twojej rodziny najbliższej, czyli rodziców, dziadków. Może się okazać, że dogadaj się z rodzicami, tak, dają tobie pod zastaw nieruchomość, dom warty trzysta tysięcy, potrzebujesz dwieście tysięcy kredytu, no to tutaj pożyczka hipoteczna nie będzie problemu, wnioskujesz, zakładamy, że przeszedłeś cały proces, masz już decyzję, umowę na stole, podpisujesz, pieniądze są na koncie, ale za te dwieście tysięcy na dwadzieścia lat przy pożyczce hipotecznej, no załóżmy, że masz ratę tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli przez te dwadzieścia lat zapłacisz sto dwadzieścia dwa tysiące odsetek od tych dwustu tysięcy. Ale jakbyś wziął kredyt hipoteczny na te dwieście tysięcy, no to byś miał ratę tysiąc sto osiemdziesiąt złotych miesięcznie na przykład, I wiązałoby się to z zapłatą osiemdziesięciu trzech tysięcy odsetek, a nie sto dwudziestu dwóch. czterdzieści tysięcy oszczędności. Czyli od kwoty kredytu dwustu tysięcy jedna piąta, czyli dwadzieścia procent mniej do zapłaty. No czterdzieści tysięcy na dwadzieścia lat to jest dwa tysiące rocznie. Nie jest to dużo, ale już trochę jest. Co zrobić, żeby mieć niższe koszty i zaoszczędzić z tego trzydzieści parę tysięcy? Tak, dlaczego nie czterdzieści? No bo transakcja, którą byś musiał w tym przypadku zrobić, oczywiście jeżeli strona się zgodzi, robisz układ taki, że dogadujesz się z rodziną, że kupujesz od nich nieruchomość, a te pieniądze, które przyszły z zakupu nieruchomości, dostajesz od rodziców w darowiźnie. Tak? Spłacasz kredyt, ale hipoteczny, a nie pożyczkę hipoteczną, no bo celem był w tym momencie zakup nieruchomości mieszkalnej, a nie pożyczka pod zastaw innej nieruchomości. I w tym momencie masz tańszy kredyt. No jedynie co, wiąże się to z transakcją zakupu, czyli podatek od czynności cywilnoprawnych plus notariusz. Jednakże dla tych kilku procent podatku, które zapłacisz, myślę, że oszczędność ponad trzydziestu do czterdziestu tysięcy w tym przypadku jest grą wartą świeczki. Możesz coś zrobić, jeżeli faktycznie bierzesz pożyczkę hipoteczną pod zastaw nieruchomości po to, żeby kupić inną nieruchomość, mo, ale na przykład nie ma uregulowanych udziałów i musisz go płacić gotówką, może się okazać, że jak pokażesz papiery tej nieruchomości, którą chciałbyś kupić i okej, bank się na niej nie zabezpieczy, ale zabezpieczy się na tym domu rodziców, to i tak jest szansa, że otrzymasz kredyt jako kredyt hipoteczny, a nie pożyczkę hipoteczną na tych warunkach jako cel mieszkaniowy. Są takie możliwości, o których możesz porozmawiać, przemyśleć, co można zrobić. A oczywiście nie w każdym przypadku, ale warto mieć to na uwadze, bo dzięki takiemu ruchowi jesteś w stanie trochę tych odsetek w skali całego produktu kredytowego zaoszczędzić. No i mieć też niższą ratę, bo jakbyśmy porównali te dwieście tysięcy na okres nie dwudziestu lat, przy pożyczce hipotecznej dwadzieścia lat, ale przy kredycie hipotecznym na okres trzydziestu lat, to w odsetkach byś zapłacił prawie tyle samo, ale rata byłaby dziewięćset dwadzieścia złotych, tylko no, płatne przez trzydzieści lat, a nie dwadzieścia. Więc też rozwiązanie, które daje Tobie podobne koszty, ale lepszą płynność finansową, bo mniej co miesiąc to Ciebie to kosztuje. No jedna z takich możliwości do rozważenia. Jest jeszcze jedna rzecz, która się różni właśnie przy kredycie hipotecznym a pożyczce hipotecznej. To jest wskaźnik L T V, czyli loan to value, czyli wartość kredytu do wartości nieruchomości. No i przy kredycie hipotecznym, w zależności od banku, może skredytować dziewięćdziesiąt procent wartości nieruchomości lub osiemdziesiąt procent wartości nieruchomości. Jeżeli chodzi o pożyczki hipoteczne, to mało który bank udzieli kredytu na osiemdziesiąt procent wartości nieruchomości. Tutaj przy pożyczkach hipotecznych ten wskaźnik często oscyluje na poziomie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent wartości wyceny nieruchomości. Co za tym idzie? No za to samo nieruchomość możesz jakby uwolnić mniej środków, no bo w pożyczce hipotecznej masz na przykład te sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, a w wspomnianym przykładzie, jakby Ci się udało dogadać na zakup tej nieruchomości, byś miał kredyt na wartość osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent wartości. Co za tym idzie, jesteś w stanie więcej gotówki w tym przypadku uwolnić. Więc podsumowując, pożyczka hipoteczna a kredyt hipoteczny. Kredyt hipoteczny jest tańszy, ale na cel mieszkaniowy, yy, i trochę lepiej jest liczona zdolność kredytowa. Pożyczka hipoteczna, mniejszy kredyt do wartości nieruchomości, krótszy okres kredytowania, droższe, ale na cel dowolny, czyli tak naprawdę możesz z tymi pieniędzmi zrobić wszystko, co sobie oczekuje. Pozdrawiam, do usłyszenia.